Chciałbym rozpocząć psalmem pięćdziesiątym dziewiątym. To jest strona sześćset dwadzieścia sześć. Gdy Saul nakazał pilnować domu jego i zabić go, ratuj mnie od wrogów moich, Boże mój, obroń mnie przed przeciwnikami moimi. Ratuj mnie od złoczyńców i wyzwól mnie od morderców, bo oto czyhają na życie moje. Zbierają się przeciwko mnie możni, chociaż nie zawiniłem i nie zgrzeszyłem, Panie. Chociaż jestem niewinny, pędzą i ustawiają się. Ocknij się i wyjdź naprzeciw i zobacz. Ty, Panie Boże zastępów, Boże Izraela, ocknij się, aby nawiedzić wszystkie narody. Nie pobłażaj żadnemu zdrajcy. Wieczorem wracają, ujadają jak psy i kręcą się po mieście. Oto pianę mają na ustach, zniewagi są na wargach ich. Któż bowiem to słyszy? Ale Ty, Panie, śmiejesz się z nich. Szydzisz ze wszystkich narodów, mocy moja, Ciebie trzymać się będę, gdyż Ty, Boże, jesteś twierdzą moją. Bóg mój wyświadczy mi łaskę swoją. Bóg ukaże mi klęskę wrogów moich. Nie pobłażaj im, by nie zapomniał o tym lud mój. Rozpędź ich mocą swoją i powal ich. Ty, Panie, który jesteś tarczą naszą, słowa ich warg to słowa grzeszne. Niech uwikłają się w pysze swej, zarówno z powodu klątwy, jak i kłamstwa, które mówią. Wygub ich w gniewie, wygub ich doszczętnie. Niech wiedzą, że Bóg panuje w Jakubie, aż do krańców ziemi. Wieczorem wracają, ujadają jak psy i kręcą się po mieście i włóczą się, szukając żeru. Jeśli się nie nasycą, warczą, ale ja opiewać będę mocą Twoją. Rano weselić się będę z łaski Twojej, boś Ty był twierdzą moją i ucieczką w czasie mej niedoli. Mocy moja, Tobie będę śpiewał, boś Ty, Boże, twierdzą moją, Boże mój łaskawy. Mam na imię Tomek, e, mieszkam w małej miejscowości niedaleko Łodzi. Nawróciłem się dwudziestego szóstego lipca tego roku na obozie w Kiełpinach i był to najszczęśliwszy dzień w moim życiu. Dzień, w którym swoje życie powierzyłem Bogu i raduję się z tego, że dzisiaj właśnie przed całym zborem mogę powiedzieć, że Pan Jezus Chrystus jest moim Panem i Zbawicielem i zawsze, te, gdy te słowa wypowiadam, jest we mnie ogromna radość. Chciałem także powiedzieć, że droga do mojego zbawienia była dla mnie bardzo kręta i bardzo żałuję, że tak późno w ogóle Bóg mi się objawił. Było to w gruncie rzeczy moją winą. Jako dorastający już chłopak, młodzieniec, w życiu, w życiu każdego człowieka jest jakaś pustka, którą trzeba uzupełnić. To pustka to jest miejsce dla Boga.
Człowiek bez Boga nie potrafi żyć, a ten świat daje różne rzeczy, które zastępują ludziom właśnie Boga. Ja, gdy szukałem właśnie miejsc, czegoś, co wypełniłoby moją tą pustkę, trafiłem na rzeczy bardzo złe. Zacząłem czytać różne rzeczy, które w tej chwili uważam za szataństwo i za coś okropnego, co niszczy wiele ludzkich serc. Ja zacząłem czytać zarówno o parapsychologii, jak głównie zacząłem wkraczać w sferę psychologii, jakąś tam sferę wróżbiarstwa, innych tego typu rzeczy. Następnie, gdy literatura moja się powiększała, świadomość na ten temat, trafił się pewna osoba, człowiek, który napisał wiele książek, który jest ateistą i w tym gruncie poszedłem. Przez pewien czas byłem ateistą. Na szczęście już około pół roku temu, może trochę więcej, mój tata, który znacznie wcześniej mia- wcześniej miał dostęp do Słowa Bożego i który próbował mnie nakłonić do czytania Słowa Bożego i czytałem, ale Bóg do mnie nie przemawiał. Czytałem to jak książkę, raz od czasu do czasu można zajrzeć. I nie było, nie widziałem w Biblii Boga. To był mój bardzo poważny problem. Tata, być może widząc, co się ze mną dzieje, być może miał dane to od Pana, dał mi numer telefonu do zboru w Łodzi. Ja zadzwoniłem, po dwóch tygodniach poszedłem na pierwsze zgromadzenie. Mimo że ten ateizm był w gruncie u mnie ugruntowany, zobaczyłem, że ludzie mają Boga. Nie potrafiłem tego na początku zrozumieć, ale no mają Boga i to było coś wspaniałego. Ludzie żyją, cieszą się, z, rado- z radością śpiewają Bogu na chwałę. Tam zacząłem się zastanawiać, że rzeczywiście Bóg istnieje. I przez długi okres czasu chodziłem na zgromadzenia, zacząłem się modlić i walczyłem z sobą, czy Bóg istnieje, czy Boga nie ma. I ta walka bardzo długo trwała. Ostatecznie przed jeszcze wakacjami Bóg zwyciężył w moim sercu. Wierzyłem, że Bóg istnieje, że Bóg może również do mnie przemówić, że mogę również ja poprosić Boga o zbawienie. Tylko czekałem już tylko, czekałem tylko na moment, w którym to się stanie. Na moment, kiedy ja sięgnę na Golgotę, ukrzyżuję starego siebie i przyjmę zbawienie. I był ten okres czasu, kiedy już słyszałem o obozie w Kiełpinach i trochę się obawiałem. Obawiałem się pojechać. Miałem jakieś wątpliwości, nie wiedziałem, czy na pewno. Próbowałem prosić Boga, żeby mi pokazał, czy mam pojechać, czy nie, ale Głosu nie otrzymałem i tak się złożyło, że pojechałem i bardzo się z tego ucieszyłem już po pierwszych kilku dniach. Rzeczywiście Bóg był bardzo rzeczywisty. Tam był codziennie przez te kilka społeczności w ciągu dnia. Były modlitwy, o Bo- modlitwy, rozmowy o Bogu. To bardzo mnie budowało. I przyszedł dzień dwudziestego szóstego lipca. To był poniedziałek. Ja na obozie zacząłem troszeczkę biegać. Biegałem czasami rano, później już tylko przed południem albo po południu. No i właśnie wtedy po, pobiegłem przed obiadem, żeby pobiegać, mieć jakiś czas na społeczność z Bogiem taką własną, w samotności. I zawsze, gdy biegałem, był taki czas, kiedy no, czułem się trosze, troszeczkę zmęczony. Wówczas szedłem i modliłem się do Boga. Również wtedy poczułem takie zmęczenie w tym samym miejscu, to zawsze. No, zacząłem iść, zacząłem się modlić, ale moja, moja modlitwa już była inna. Zawsze modliłem się o to, żeby jak najszybciej był ten moment, w którym Bóg mnie zbawi. A teraz zacząłem się modlić: Boże, Ty zadecyduj, kiedy ja mam dostąpić zbawienia. I moja modlitwa była znacznie dłuższa niż kiedykolwiek. Już widziałem w oddali drogę, jaką już główniejszą, uczęszczaną bardzo przez samochody. Słyszałem te samochody. I tak szedłem, modliłem się i zobaczyłem, coś błyskało na ziemi. Droga zupełnie nieuczęszczana, trawą zarośnięta. Coś błyszczy w ziemi, podniosłem, była to moneta. Jakiś pieniądz. Ja przestałem się modlić, podniosłem, podniosłem ten pieniądz, patrzę na niego. Jakieś dziwne myśli, nie wiem, co można sobie kupić za marne jakieś pięć złotych. To było okropne. Nagle, Panie Boże, co to znaczy? Mam w ręku monetę. Dla niej przestałem się modlić. I to jest moment, w którym dałem sobie świadomość, jaki ogromny jest grzech w moim życiu. To jest moment, w którym człowiek nie potrafi stać, bo grzech jest tak ogromny, że człowieka przygniata. Momentalnie uklęknąłem i wiedziałem, że nie ma dla mnie ratunku w tym świecie, że ja nie jestem w stanie nawet wstać z ziemi, że nie mam takiej mocy, żeby podnieść ten grzech, który mam na sobie. Wiedziałem, że muszę poprosić Boga, żeby zabrał ode mnie grzech, żeby mnie uratował przed śmiercią, bo za, karą za grzech jest śmierć. I poczułem się znacznie lepiej. Mogłem wstać z ziemi, modliłem się bardzo gorliwie przez jakiś czas, ale wcześniej miałem rozmowy na temat tego, że trzeba mieć pewność, że to rzeczywiście Bóg przemówił do tego, do tego naszego serca. A miałem pewną wątpliwość. A wiedziałem, że muszę otrzymać od Boga słowo. Więc modliłem się, żebym otrzymał to słowo w czasie powrotu już do obozu.
pod namioty i zacząłem biec szybko. Modliłem się, biegłem szybko. Wyszedłem ze skraju lasu, zacząłem kilku braci, którzy czytali Słowo Boże na kocu, podbiegłem i przepraszam za to, co zrobiłem, ale na pewno mi wybaczyli. Po prostu drapnąłem Biblię z ręki, powiedziałem, że potrzebuję, uklęknąłem, zacząłem czytać. I pierwsze, co przeczytałem, to był dziesiąty rozdział drugiego listu do Koryntian. I teraz przeczytam. Więc od czwartego wersu. Gdyż oręż nasz, którym walczymy, nie jest cielesny, lecz ma moc burzenia warowni dla sprawy Bożej. Nim też unicestwiamy złe zamysły i wszelką pychę podnoszącą się przeciw poznaniu Boga i zmuszamy wszelką myśl do poddania się w posłuszeństwo Chrystusowi. O, już wypełnił mnie Boży pokój. To jest uczucie, które nie można opisać słowami. Najczęściej właśnie opisuje się, że to jest Boży pokój. To jest niesamowite uczucie. To jest, człowiek czuje się wspaniale. Wie, że Chrystus już jest w nim, że człowiek nie jest obciążony grzechem, że nie będzie potępiony. To jest wspaniałe uczucie. Gdy dostałem to słowo, jeszcze się pomodliłem, wstałem z kolan, podszedłem właśnie do braci. Była jedna siostra, powiedziałem, jestem osobą zbawioną. Usłyszałem jakieś gratulacje. No i poczułem, że muszę wrócić do namiotu. Poszedłem, spotkałem brata Marcina Piecha. Powiedziałem mu, że jestem osobą, osobą zbawioną. Brat powiedział mi, że muszę mieć pewność, żebym modlił się o to, żeby Bóg dał mi pewność, żeby dał mi słowo. No, skoro tak, ja również czułem potrzebę, żeby jeszcze się pomodlić. Wziąłem Biblię już swoją, poszedłem za namioty, uklęknąłem, dalej się modliłem. Modliłem się bardzo długo i prosiłem o kolejne słowo i dostałem kolejne słowo, to już no, takim całkowitym upewnieniem się, że Bóg mnie zbawił. Jest to ósmy rozdział listu do Rzymian, od wersu dwudziestego dziewiątego do trzydziestego. Bo tych, których przedtem znał, przeznaczył właśnie, aby się stali podobni do obrazu Syna Jego. A On, że był pierworodnym pośród wielu braci, a których przeznaczył, tych i powołał, a których powołał, tych i usprawiedliwił, a których usprawiedliwił, tych i uwielbił. Tych i uwielbił. Wówczas miałem pewność, ale dalej czułem potrzebę, żeby się modlić, dziękować Bogu za to, co się stało w moim życiu, co się, za to, co się stało w moim sercu. Modliłem się dalej. Już skończyłem się modlić, sięgnąłem jeszcze po Słowo Boże, otworzyłem Psalm osiemnasty i również Bóg kolejnym słowem mnie upewnił w tym, co się zdarzyło w moim życiu. Myślałem, pragnę przeczytać ten psalm.
Pierwsze kilka wersów. Miłuję Cię, Panie, mocy moja, Pan skałą i twierdzą moją i wybawieniem moim. Bóg mój opoką moją, na której polegam, tarczą moją i rogiem zbawienia mego, warownią moją. Wołam, niech będzie Pan pochwalony i zostałem wybawiony od nieprzyjaciół moich. Nieprzyjaciółmi na pewno był szatan i wiele osób, którymi szatan się posługiwał w moim życiu. No, już dalej się nie modliłem. Dostałem słowo, poczułem się troszeczkę zmęczony, poszedłem spać. Po kilku godzinach, jak się obudziłem ze snu, no, zupełnie nowy człowiek. Zupełnie inaczej się czułem niż do tej pory. Świat był dla mnie wyciszony. Liczyła się jedynie ta więź z Bogiem, którą od tej chwili miałem. To jest wspaniałe uczucie. I właśnie dlatego, że nawróciłem się, przyjąłem Pana Jezusa Chrystusa jako mojego Pana i Zbawiciela i mogę głośno mówić, że Jezus jest obecny w moim życiu, pragnę prosić zbór o chrzest. Amen.
Co bracia i siostry na to powiecie? Możemy go zaakceptować jako brata? No właśnie, dużo dzieci nie mogą, tak? Dobrze, witaj.